Reklama. Na podcast zaprasza Toyota, sponsor akcji Poruszmy przyszłość naszych dzieci.
Wysokie Obcasy. To jest czas na podcast.
Sport łączy, rozwija, uczy zasad, a przede wszystkim zapewnia nam lepsze zdrowie. Ale co, gdy jest go w życiu dziecka za dużo? Gdy może chce trenować profesjonalnie? Albo jak od małego pielęgnować miłość do sportu w dzieciach, które no właśnie nie chcą tego sportu za bardzo uprawiać. O tym porozmawiamy dziś z Karoliną Koszewską, pięściarką, kickbokserką, mistrzynią świata, złotą medalistką Igrzysk Olimpijskich. A przed mikrofonami jak zawsze
Agnieszka Urazińska.
i Magdalena Keler zapraszamy do podcastu Być rodzicem nastolatka.
Wysokie Obcasy.
Dzień dobry, pani Karolino.
Dzień dobry, witam serdecznie.
To może na początek, czy sport jest dobrą opcją na budowanie relacji z dzieckiem?
Myślę, że sport jest zawsze dobrą opcją. Myślę, że w dzisiejszych czasach, takich ciężkich czasach, e, w ogóle jest to wspaniała taka forma wychowawcza. Sport uczy dyscypliny, pokory, obowiązkowości, więc myślę, że pod każdym względem sport, y, ja widzę tutaj same po prostu pozytywne, y, aspekty tego, żeby dziecko jednak zapisać, żeby miało jakąś pasję, żeby miało zajęcie i żeby uprawiało sport.
No a jeśli woli szachy?
A to też jest sport.
Oczywiście, ale się nie rusza.
<laughs> Też teoretycznie to jest sport. Wiadomo, nie każde dziecko może chcieć taką, y, bardzo dużą intensywność fizyczną, tak? Y, myślę, że jakiś, y, ruch jest ogólnie potrzebny. Nie musi być to bardzo intensywne, ale jednak bym zachęcała, y, do ćwiczeń. Natomiast najważniejsze właśnie, żeby miało tą pasję, żeby miało zajęcie, żeby miało jakieś cele. A czy to będzie, no można powiedzieć, że na przykład, y, nie wiem, y, strzelanie czy łucznictwo, tak? To też jest dyscyplina przecież olimpijska, a która jakiegoś takiego dużego ruchu od nas nie wymaga, natomiast też, prawda, ta obowiązkowość, ta koncentracja, precyzja, więc myślę, że, że jak najbardziej szachy też.
<laughs> No żyjemy w takich czasach, kiedy dzieci za bardzo ruszać się chyba nie chcą. Wolą, wolą siedzieć z, z, z telefonami. Taka jest przynajmniej moja obserwacja, Magdo, jak ty myślisz, pani Karolino? No.
No też mi się tak wydaje, dlatego właśnie chciałam o to spytać, bo wiem, że pani ma dwóch synów, prawda? Yy, czy pani synowie sami z siebie ćwiczyli, czy to gdzieś tam musiała jednak ich pani zachęcać do tego, żeby, żeby się ruszyli z fotela?
A może się nie ruszają?
A może się nie ruszają?
Tak, jestem mamą dwóch nastolatków, jeden ma dwanaście, drugi piętnaście lat. E, I jakby od dziecka oni zawsze byli ze mną na sali, czy ja prowadziłam zajęcia jako trener boksu, czy jako zawodniczka sama ćwiczyłam, no to, to musiałam po prostu ich ze sobą zabierać, więc oni, oni na sali się wychowywali. E, natomiast jak już byli w takim troszkę gdzieś tam cztery sześć lat, e, no to oczywiście ja próbowałam różnych dyscyplin, tak? I, i na basen z nimi chodziłam, i było jiu-jitsu, i były zapasy, y, i było karate, judo, wszystko. Y, oczywiście te wszystkie dyscypliny na początek to mają zachęcić dziecko do sportu, to jest taka zabawa poprzez sport, czy sport poprzez zabawę, ale powiem szczerze, że tak też to różnie wyglądało, że niekoniecznie najważniejsze dla dziecka, żeby y, znalazł taką wspólną chemię z trenerem i z grupą. Bo jeżeli dziecko nie lubi trenera, nie lubi uczestników, y, swoich kolegów, koleżanek, to też nie będzie chciało uczestniczyć w tych zajęciach. Także pierwsza rzecz, musi lubić tą formę ruchu, druga rzecz, musi lubić trenera i musi lubić y, współćwiczących.
A powinno patrzeć na y, mamę lub tatę ćwiczących?
Oj, myślę, że tak, że to tylko może y, same pozytywy tutaj mieć. Y, tak, no myślę, że moje dzieci dużo, o, to też młodszy, młodszy syn bardzo we mnie, tak? Ja y, zanim w ogóle upr-, zaczęłam trenować boks, y, jako mała dziewczynka trenowałam właśnie i gimnastykę, i pływanie, y, i gdzieś to z-, do tej pory została we mnie ta sprawność i, i dużo z nim właśnie na początku, e, takich, e, właśnie ćwiczeń ogólnorozwojowych, zabierałam na parki trampolin, pokazywałam, jak ja to robię i on super to naśladował. Natomiast starszy syn bardziej w tatę, tata bardziej siłownia, e, no więc, e, dla starszego tata był takim wzorem, ale myślę, nawet z obserwacji widzę, że myślę, że nawet bardziej tata. Jeżeli tata, y, jest aktywny fizycznie, to te dziecko, y, też chce być takie jak tata.
No a to ja, ja bym wróciła do tego boksu, no bo no akurat wymieniła pani, że, że próbowaliście też te sporty takie mocno kontaktowe. No ja jako mama przyznam, że gdzieś tam mam jakieś obawy. Nie wiem, czy, czy to byłby mój pierwszy wybór, albo czy gdyby moje któreś dziecko, córka albo syn przyszła i powiedziała, dobra mamo, będę teraz ćwiczyć kickboxing. No chyba bym nie była szczęśliwa, bo oczywiście oczyma wyobraźni bym widziała podbite oczy, kontuzje i, i to wszystko, co się dzieje jednak na tym ringu. No coś, co się musi wydarzyć, tak? No bo tak, za dużo kontaktu, no właśnie.
Za dużo kontaktu.
To zależy w jakim wieku, na jakim etapie, bo tak jak mówię, te wszystkie takie, y, te, czy boks, czy to jest kickboxing, czy judo, czy zapasy, czy karate, w tym pierwszym takim początkowym etapie gdzieś właśnie sześć, osiem, dziesięć lat, to jest wszystko dziewięćdziesiąt procent, przynajmniej powinno to tak wyglądać, że dziewięćdziesiąt procent, y, treningu to jest ogólnorozwojówka, to są ćwiczenia takie gibkościowe, sprawnościowe, wzmacniające, a tak naprawdę dziesięć procent treningu to jest technika, podstawy i to są zajęcia bez kontaktu. Natomiast jeżeli chodzi w późniejszym etapie, powiedzmy tam od dwunastego roku życia, gdzieś tam już więcej wprowadza się tej specyfiki sportu, no ale myślę, że z mądrym trenerem jest to wszystko zrobione po prostu mądrze i bezpiecznie dla zdrowia zawodnika, czy tam podopiecznego. I mówię, ja też widzę tu dużo plusów, no bo, bo jednak tak, przy dzieciach, które są takie agresywne, nadpobudliwe, dla tak zwanych rozrabiaków, jest to świetna forma takiego właśnie treningu wyżycia się i większość tych wszystkich rozrabiaków po takim treningu bokserskim już po prostu nie ma siły i nie chce się kogoś zaczepiać i rozrabiać. Natomiast dla takich dzieci właśnie, e, wycofanych, trochę niepewnych, bojących się, na pewno to wpływa w ten sposób, że ta ich pewność siebie wzrasta, że świadomość swojego ciała, swoich możliwości jest większa. Oni na treningu w kontrolowanych, takich zdrowych warunkach uczą się właśnie i unikać, e, czy, czy blokować, czy przepuszczać te ciosy, sami zadawać, czyli w razie potem takiej niebezpiecznej sytuacji, e, na pewno lepiej sobie poradzą.
To dobrze, to ja jeszcze o tego mądrego trenera zapytam, bo wspomniała pani o nim, że ten trener powinien być mądry i dobrze prowadzić. No ale jak rodzic, który no, nie, nie uprawia takiej dyscypliny sportowej, nie zna się na tym, to, to po czym on pozna, że ten trener jest mądry?
Zazwyczaj też rodzice nie przebywają na zajęciach, no ale przede wszystkim myślę, że słuchać dziecka, jeżeli dziecko jest zadowolone z tych treningów, yy, podoba mu się sposób prowadzenia tych zajęć, to myślę, że, że, że trzeba wspierać takie, takie dziecko tylko w tym sporcie, nie, nie, nie zakazywać. Ja na przykład mam taki przykład mojego trenera, tak? Trenowałam wiele lat, y, w Legii Warszawa i na przykład ja patrzyłam, jak y, mój trener, kiedy, kiedy sparowało, tak, czyli biło się dwóch w walce takiej treningowej, sparowało dwóch chłopaków, dwóch zawodników i stali w miejscu i wymieniali się ciosami, jeden i drugi otrzymywał te ciosy, nie bronili się, potrafił przerwać sparing i mocno ich skrzyczeć, wyrzucić z sali i powiedzieć, że nie, że ta, w taki sposób oni nie mogą walczyć, tak, że walka polega na tym właśnie, żeby trafić, nie dać się trafić, a nie żeby inkasować tyle ciosów, bo trener, który też boksował i który dużo też przyjął i wie, jak to boli, wie, jakie, jak potem człowiek się czuje po otrzymywaniu takich dużo ciosów w głowę, czy, w, czy, czy też w tułów, w wątrobę, tak, w żebra, po prostu wie, jak to boli, jak się można potem czuć i nie pozwoli też swoim podopiecznym na takie wyniszczanie się.
Piękna opowieść, a ja sobie tak siedzę i myślę, jak to się u pani zaczęło?
Ja pochodzę właśnie z rodziny z tradycjami bokserskimi. Mój dziadek boksował, <laughs> mój tata boksował i mój, e, starszy brat też boksował. E, więc ja też na wcześniejszym etapie tak próbowałam różnych dyscyplin. Właśnie było te pływanie, była gimnastyka, była siatkówka, e, ale potem właśnie chciałam spróbować, e, sił w sportach walki. Gdzieś w latach, y, dziewięćdziesiątych jeszcze nie było w Polsce boksu kobiet, bo pierwsze Mistrzostwa Polski Kobiet, y, w Polsce były zorganizowane w dwa tysiące pierwszym roku, więc do tego czasu, e, trenowałam i startowałam w kickboxingu, a potem przeniosłam się do boksu, ponieważ jest to dyscyplina olimpijska. No i zawsze chciałam być właśnie jak mój też trener, e, wcześniejszy, e, był medalistą olimpijskim i zawsze mi po prostu to imponowało.
A jak takie środowisko koło synów pani rówieśniczej, jak to odbierało? No bo jednak mama bokserka to jest, to jest coś, tak mi się wydaje. A też z drugiej strony, no, rzadka sytuacja.
Tak, y, no właśnie dla moich dzieci to była normalna sprawa, że mama boksuje. Mówię, od urodzenia widzieli mnie w ringu i myślę, że tak, y, oni sami nawet tego może nie do końca doceniali. Y, nawet potrafili mi tak, y, uszczypliwie wypominać jakieś takie moje błędy, co źle zadałam, jaki cios, co gdzie, przy, y, gdzie przyjęłam, a to przegrałaś walkę, bo to wiadomo, w sporcie raz się wygrywa, raz się przegrywa. E, natomiast właśnie teraz starszy syn, to było takie dla mnie bardzo miłe, kiedy właśnie zmienił szkołę, poszedł do technikum i przyszedł do szkoły w takiej, bo jak byłam na Igrzyskach Olimpijskich w Tokio, przywiozłam mu koszulkę, e, właśnie z kółkami olimpijskimi z Tokio i koledzy go się zapytali, a skąd masz tą koszulkę? A oni, no bo moja mama była na Igrzyskach Olimpijskich, e, właśnie z bokserką.
Hmm.
No oni sobie wygooglowali to, no i ta, takie wow, że, że szacun, że fajnie, że ty masz taką mamę. I widzę, że oni dopiero teraz, jak, jak są troszkę starsi, e, coraz bardziej to rozumieją.
No właśnie, tak sobie myślę, że może pani być autorytetem dzięki temu, prawda?
Tak, natomiast w domu absolutnie nie boją <laughs> się mnie. Jak trzeba troszeczkę, y, ostrzej zareagować, gdzieś, y, ich przystopować, to jednak, y, tutaj mąż, mm, się lepiej sprawdza. Bar-, większy taki respekt.
Czyli nie działa argument olimpiady i tak dalej, tak?
Nie, nie, nie.
Medali.
Nie.
<laughs> Kurczę. A my, my w naszym podcaście rozmawiamy o, o nastolatkach, o tym, że trudno jest y, czasem być rodzicem nastolatka. Najczęściej jest to radosne, ale wiąże się z wyzwaniami. Jak to jest u pani? Jak to jest być mamą dwóch nastoletnich chłopców?
Potwierdzam, że jest to naprawdę duże wyzwanie, najcięższa praca i, i żaden sport, y, I żadna <laughs> praca nie jest inna taka, tak, tak ciężka jak wychowywanie dzieci i ta odpowiedzialność za nie. Ja mam dwóch synów i z młodszym nie mam problemów, bardzo, jest bardzo dobrym uczniem, wzorowym i, i daje mi dużo powodów do radości. Natomiast ze starszym, no starszy ma charakterek ciężki i niestety no, dużo pracy jest. Teraz właśnie jestem zadowolona, bo właśnie całe życie go namawiałam do tych sportów walki, żeby właśnie znalazł jakąś sobie pasję. On tak coś zaczynał i potem kończył i, i, i właśnie też miał taki etap, że dużo siedział przed komputerem. Natomiast właśnie teraz ma piętnaście lat, niedawno skończył i się od niedawna wziął za regularne treningi, przychodzi i nawet ostatnio powiedział takie fajne zdanie, że on chce coś osiągnąć, że coś wygrać, że być kimś. I widzę, że, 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 że teraz zaczyna się taka przemiana w nim i nie chcę tutaj <laughs> zapeszać, ale mam nadzieję, że to pójdzie teraz już w dobrą stronę.
I może to pragnienie, żeby być kimś, żeby dużo osiągnąć, przełoży się na, na, na różne inne elementy życia, prawda? Tak sobie myślę, że z tym sportem tak trochę może jest.
Tak, no mam taką nadzieję. Ja nie mam na przykład takiego ciśnienia, żeby moi synowie byli mistrzami świata czy olimpijczykami. Oczywiście bym była szczęśliwa i, i, i kibicuję im, ale przede wszystkim właśnie, żeby, żeby mieli cele, żeby mieli zajęcia, żeby pilnowali swoich obowiązków. No i, i, i jestem przekonana, że sport, y, sport może te, tego uczyć. I tak jak dla mnie też właśnie ja, swoje, ja swoją przygodą ze sportami walki akurat zaczynałam w wieku też piętnastu czy szesnastu lat i dla mnie też wielkim autorytetem był trener. Nie zawsze rodzic był tym autorytetem, no bo rodzic tak, prawda, cały czas wymaga, posprzątaj w pokoju, odrób lekcję, czemu ty tak zrobiłeś, jak ty się zachowujesz, jak ty się odzywasz. A jednak wychodzi z tego domu, jest te półtorej godziny na sali i tam jest człowiek też, który i, i wspiera i czasami pochwali, ale ta, czasami też zwróci uwagę i, i myślę, że to jest właśnie potrzebne tym młodym dzieciakom, żeby nawet właśnie w trenerze zobaczyli taki autorytet.
No, dużo się mówi w tej chwili o tym, że dzieci są słabsze, że dzieci się mniej ruszają, że no to pokolenie no jest inne od tego pokolenia, które, które kiedyś no bardziej, że tak powiem, częściej, o, częściej wstawało z kanapy. Czy pani to obserwuje? Czy faktycznie tych dzieci jest mniej? No bo ma pani kontakt z młodzieżą i z dziećmi, które, które przychodzą na te treningi, chcą się, chcą się aktywnie zajmować sportem. Czy pani zauważyła taką tendencję, że jest, że jest trudniej, że tych dzieci jest mniej, że, że są słabsze na przykład fizycznie?
Że są słabsze na przykład.
No gdzieś to się obserwuje, natomiast jeżeli chodzi o boks, to, y, ja jestem akurat, y, teraz trenerką kadry młodziczek, to są dziewczyny w wieku trzynastu i czternastu lat. Tak samo jest też trener kadry od młodzików, też chłopcy w tym wieku. Y, I z roku na rok na Mistrzostwach Polski ta frekwencja tych uczestników rośnie, więc to też jest takie pocieszające, że coraz więcej, y, tych dzieci garnie się do uprawiania tej dyscypliny i też startuje potem, bo, y, też jest taki problem w dużych miastach. W Warszawie na przykład ja zauważyłam taką tendencję, że jest bardzo dużo, y, bo jest bardzo dużo klubów, y, na każdej dzielnicy nawet po kilka, gdzie i młodzież, i dorośli mogą się zapisać właśnie na sporty walki. Natomiast jest mało chętnej młodzieży do startów. Natomiast w mniejszych mie-, w mie-, w miasteczkach czy na wsiach jest właśnie jeden klub, często, e, dzieciaki czy same jadą, czy rodzice podwożą, ale jest więcej, e, więcej właśnie młodzieży, która chce być zawodnikami. Nie wiem, wynika to pewnie z tego, że właśnie Warszawa ma dużo...
Czyli traktują to jako taką, taki dobry start w przyszłość, tak?
Tak, o, że oni mogą gdzieś z tej wioski potem wyjechać gdzieś, czy do dużego miasta, czy w ogóle za granicę. A u nas w Warszawie jakby no dzieci mają wszystko, kina, te-, to samo, na każdej dzielnicy kino, wszędzie basen, wszystko mają, wszystkie pokusy są do ich dyspozycji, nie? Nie muszą za dużo się wysilić, żeby coś tam, y, zrobić sobie jakąś atrakcję.
A ja sobie tak myślę, no bo oczywiście wiadomo, że mm, dziewczynki mogą dużo, dziewczynki są silne, ale jednak y, wciąż jeszcze y, zdarza się słyszeć, że to jest słaba płeć. Pani o sobie tak chyba nie myśli, prawda? I o kobietach.
<laughs> No pewnie, że nie. Oczywiście nie, ja nigdy nie chcę i nie porównywałam się do mężczyzn, do chłopaków, bo to jest, to jest zupełnie coś innego i tak samo w boksie i w każdej dyscyplinie jest sport dla kobiet, jest sport dla mężczyzn i, e, i, i my rew-, rywalizujemy między sobą. To, to, to nie jest tak w boksie, że dobra pięściarka i dobry pięściarz i, i, i ta kobieta wygra z tym mężczyzną. To tak nie działa. Chyba żeby była kobieta, która, y, długo trenuje, ma osiągnięcia, y, i, i, i facet, który nie zajmuje się sportem, to wtedy tak. Ale jeżeli tu dwóch zawodników, no to, to w ogóle nie ma co porównywać, ale jeżeli w ogóle chodzi o boks, to boks kobiet, y, ma duże osiągnięcia i lepsze wyniki sportowe na świecie i w Europie niż mężczyźni.
Ale ja mam wrażenie, że o tym się nie
Także ma-,
No właśnie.
mówi, że to w ogóle w przestrzeni medialnej nie, nie, nie za bardzo funkcjonuje.
mamy się...
Nie, nie krzyczy się o tych sukcesach.
Dobrze, że my mówimy tutaj.
No właśnie, no to <laughs> bardzo, bardzo dobra promocja, y, boksu w Polsce. No tak, no dziewczyny więcej przywożą medali z Mistrzostw Europy, Mistrzostw Świata. Teraz już mamy dwie kobiety zakwalifikowane do Igrzysk Olimpijskich w Paryżu. Y, Teraz na dniach jeszcze odbędzie się turniej ostatniej szansy w Tajlandii i jeszcze trzy dziewczyny mają szansę się zakwalifikować, a na razie żaden z panów się nie zakwalifikował do Igrzysk w Paryżu, także oczywiście trzymamy kciuki, ale zobaczymy, jak to wyjdzie.
No to ja mam ostatnią prośbę, taką króciutką, o to, żeby powiedzieć, podpowiedzieć tym rodzicom, którzy troszkę się zapomnieli, nie pilnowali tego, żeby to dziecko od małego ćwiczyło, którzy sami często lubią siedzieć na kanapie, no ale po naszej rozmowie, w trakcie naszej rozmowy stwierdzili, że jednak chcieliby zachęcić jakiś, jakoś swoje dziecko nastoletnie do tego, żeby się z tej kanapy ruszyło, czy sprzed komputera. Proszę podpowiedzieć tak krótko, od czego zacząć?
Od czego zacząć? Znaleźć przede wszystkim klub, e, najlepiej nie, niedaleko domu, żeby <laughs> nie było problemu, e, z lokalizacją właśnie tutaj, z przemieszczaniem się i po prostu pójść, jeżeli to jest jeszcze takie, takie młodsze dziecko, pójść z nim, zaprowadzić, zachęcić. Ja zawsze też moim dziecku, dzieciom mówię to, że na przykład tak było z piłką nożną, tak? Poszliśmy do jednego klubu, do jednego trenera, nie spodobało się, do drugiego klubu zapisałam, też się nie spodobało. A w trzecim tak trener mówił do tych dzieciaków, takich kolegów sobie znalazł, że, że już został na dłużej w tym klubie. Także się nie zniechęcać, bo to nie czasa, czasami nie dyscyplina, ale grupa. Próbować, dużo próbować, dużo pokazywać, yy, nie nastawić się właśnie na jedną dyscyplinę, tylko spróbować i, i czy sportów walki, czy właśnie sportów drużynowych. I na pewno jeżeli chodzi o sporty walki, to bym chciała, żeby rodzice po prostu nie bali się tego, że to nie wygląda tak od razu, że zapisujemy dziecko na, na zajęcia i od razu dajemy mu kask, rękawice, ochraniacz na zęby i to dziecko od razu będzie się, się biło, będzie sparowało. Nie, to jest daleka droga, dużo podstaw, dużo treningu takiego ogólnorozwojowego, badania lekarskie przede wszystkim w dobrym klubie. Trener powinien zadbać o to, żeby zawodnik miał badania lekarskie, bo bez takich badań nie powinien dopuścić go do sparingu. I tyle. I nie ma czego się bać. U nas w klubie było zawsze książeczki sportowe sprawdzane były, jeżeli ktoś miał nieaktualne badania, nie miał prawa wejść do ringu, w sensie takim trenować mógł, tylko nie sparować. Musi mieć trener podkładkę, że dziecko czy zawodnik jest zdrowy, że może sparować po prostu.
No dobrze, to co, Agnieszka, życzymy sukcesów.
No i super.
Nie tylko dziewczynkom, chłopcom też. Ale za te dziewczynki, które pani wymieniła, bardzo mocno trzymamy kciuki.
Oczywiście.
Dziękujemy za dzisiejszy podcast. Naszą gościnią była pani Karolina Koszewska, pięściarka i kickbokserka, a przed mikrofonami jak zawsze była
Agnieszka Urazińska.
i Magdalena Keler. I zapraszamy do następnego odcinka podcastu Być rodzicem nastolatka.
Dziękujemy.
To był podcast Wysokich Obcasów.
Reklama. Na podcast zaprasza Toyota, sponsor akcji Poruszmy przyszłość naszych dzieci.